Cześć, tu Adam.
Grzesiek.
Witamy na kanale AutoDiscover i będziemy Was pokazywać kolejną Mazdę, tym razem uderzoną w tył.
I tył.
Przód tak mniej.
Nie ma zepsuty, tylko klient ją wystylizował na Dacię. Po prostu to jest taki retrofit.
A czemu? A jaka to marka? Tu można znaczek cokolwiek wsadzić teraz, nie?
Będzie znaczy... Nie wiem, co tam się zmieści.
Mercedes też by pewnie wszedł, nie?
Toyota.
Mniejsza z tym. Tutaj była w większości naprawa tyłu. Zresztą pokażmy też przód może. Otwórzmy maskę. Rocznik 2015. Wersja z szyberdachem to jest ta chyba najbogatsza, nie? Grand czy Touring?
Gra, no znaczy nie szyberdach, ale ogólnie na full LED, po full LEDach z przodu można rozpoznać, że to jest najbogatsza wersja.
A te LEDy przerobi na Europę? Czy nie bardzo?
Tak. Znaczy no tutaj go klient stwierdził, że sobie je zostawia po prostu, bo to...
W każdym razie z przodu co to było wymieniane? No zderzak?
Znaczy zderzak.
A tu nie ma w ogóle jakichś większych takich tych, widzę, zniszczeń.
Znaczy dojechał gdzieś dołem.
Zdjęcia masz?
Zdjęcie pokażemy.
Pokażemy.
Także nawet lampa, żaden uchwyt nie był uszkodzony, ale to był rear, tak, to był rear damage, a gdzieś podejrzewam w korku dopchało go do czegoś innego.
Bo tutaj był rear bardziej chyba niż front. I zaraz pokażemy. I powstała biało-czarna Mazda.
I
Dobra, pokaż tu pod maską może, nie? Też.
także w trakcie. Czyli standard, ten sam silnik, co ostatnio pokazywaliśmy w CX-5, niczym nie zmieniony. Jednostka 2,5, 192 konie.
2,5, nie? R plus D, czyli Run and Drive, nie?
Dokładnie. Ostatnio ktoś nam zarzucił, że celowo zdrapaliśmy naklejkę z tego.
Nie udało się. Pokażemy Wam, jak ten samochód wygląda teraz po naprawie z tyłu, bo już na zdjęciach pewnie widzieliście.
Znaczy naprawie blacharskiej przed naprawą lakierniczą.
No tak, nie da się ukryć, że jest niepomalowany. <laughs> To jest dla tych, co zdzierają tych zdzieraczy naklejek na filmach. To ty, oszuście, ty zdzieraczu naklejek.
Tak, to ja.
Ty, ale ona jest tricolore, bo jest biały, srebrny i czarny.
Więc tak.
Triklapko.
Dobra, nie, najlepszy to jest patent do otwierania tego.
Tak.
To jest w pełni automatyczna klapa.
Ja się schowam, a ty udawaj, że pilota naciskasz. Pokaż, jak ta naprawa, Hubert, wyglądała, bo tutaj, jak widać, ten błotnik był, ten okular tutaj w zasadzie był wstawiony. Czekaj, to profesjonalne zamknięcie muszę gdzieś tu, o, tutaj przenieść. Jak widać, tutaj ten okular był wstawiany, nie?
Tak.
Ten element tu, tutaj.
Znaczy no ogólnie był dojechany centralnie środkiem, jak widać podłoga jest oryginalna.
Tak, udało się mu uratować.
Tu jest na zgrzewie wymontowany pas tylni, tak zwany ten serwisowy.
Tak. I zostało dobrze wstawiony tutaj ten pas.
Tak, widać, że masy wszystkie tu są oryginalne, podłoga nie jest pozaginana.
Tutaj jest fajnie to wszystko podgrzewane, jak widać.
No ładnie to jest zrobione, nie powiem, nie? Pasy tu były wystrzelone?
Nie, już tutaj żaden pas. Żaden pas, ani żaden pas, ani żadna poduszka.
Żadna... Tak, o dziwo żadna poduszka ani pas no, nie zostały, że tak powiem, wystrzelone tutaj ładunki pirotechniczne, więc...
Znaczy zazwyczaj tak jest przy uderzeniach z tyłu. Jak przepcha do środku, no znaczy jest z przodu, ale to z przodu tylko dojechał, tak.
Ale jak będzie duży, no to wstrząs jakby był duży, wstrząs, to by wystrzeliły.
No tak jak mówiliśmy wcześniej, najbogatsza wersja Grand Titan, Grand Touring dokładnie.
Grand Touring, nie? Dwukolorowa skóra widzę, nie? Nawet ten przed...
Dwukolorowa jasna skóra, biała perła z zewnątrz. No mi się wydaje, że bardzo ładnie to auto wygląda.
Był ostatnio przód, teraz jest tył. To może coś z boku za następną CX-5 jakoś kupimy. Nie, ale te Mazdy dobrze się sprzedają, to jest popularne auto. Zresztą fajny silnik, napęd na 4 koła tutaj w tym jest.
Tak.
Są też wersje z napędem na przód, więc jeżeli kupujecie, to trzeba zwrócić uwagę, czy auto jest przednionapędowe, czy jest czteronapędowe. Wszystkie będą w automacie tak naprawdę ze Stanów. Wszystkie te wersji Touring w górę będą miały nawigację, skórzaną tapicerkę. No tutaj już jest jeszcze dziurkowana ta tapicerka, nie? Więc fajnie jest perforowana. Tutaj tył wstawiony, nie wygląda to w ogóle źle, nie? Bo ta oryginalna podłoga w ogóle nie jest tutaj pogięta, więc tak naprawdę jak to będzie pomalowane, to jak to się tworzy, to ciężko będzie w ogóle te wygłuszenia tutaj, nawet jak się zdemontuje, ciężko będzie poznać, że cokolwiek było naprawiane, nie? Aczkolwiek wiadomo, że my nie chcemy mówić, że nie było nic naprawiane, no bo tak też się nie da powiedzieć.
Znaczy to jest auto już bezpośrednio dla klienta, no to wie jak ten, ale nawet jeżeli to będzie chciał później sprzedać, no to
No to już jest dla klienta, więc on... To nie ma się czego wstydzić, pokażę nasz film, nie? I...
od klienta w prezencie dla żony, <laughs> także jeszcze lepiej.
Dobrze, nie dla kochanki, co? Klapanowa wjechała, nie?
Tak, no klapa, nie da się ukryć, że była uszkodzona.
Tak? <laughs>
Nie wiem, czy nie była jakoś dramatycznie uszkodzona, aczkolwiek jest kupiona biała, także tylko pomalowanie z jednej strony.
Ale co sądzicie o takim połączeniu, żeby czarne zderzaki zostawić w ogóle? Biały, czarny, czarny, biały. I wszystko się zgadza. Na pewno warto zwrócić uwagę, bo często przy uderzeniach w tył może być nawet, jak jest mocno, może być nawet dach zagięty, nie?
Tak, no często tak jest, że jak wjedzie na przykład od dołu, nie, no to potrafi pociągnąć.
Jak dość mocno, to potrafi aż tak wygiąć, że tutaj będzie dach zagięty, a tutaj widzę ten błotnik z tyłu, to wszystko też, te szczeliny, tutaj wszystko się zgadza, nie?
Nie, no to
Nie ma jakiejś tragedii, nie?
dokładnie, nic nie było.
Tutaj nie ma żadnych przełamań na nadkolach, więc nie świadczy to o tym, że uderzenie nie było mocne, nie? Albo bardzo mocne. To jest fenomen, nie? Full wersja, ale jak widać na komfort kierowcy mają
Ale powiem Ci, że ja lubię jak są te, tak, bo to czasami jak potrzebujesz odjechać na przykład maksymalnie do tyłu czy coś, to jest szybciej, nie?
to szybciej. No, tutaj co? Szyba szczeliła, lusterko do wymiany.
Czujniczki.
Tak. Też ciekawe, bo z przodu naprawdę nieduże uderzenie, wszystkie chłodnice były całe.
No, tu z przodu tak, nie?
Chłodnice całe, lampa cała, a szyba strzeliła, gdzieś naprężenie poszła, także to też rozbita szyba świadczy, że nie było nie wiadomo jaki dzwon.
Mhm. Poduchy całe, wszystko jest tu się zgadza, nie?
Wszystko jest oryginał.
Mamy jakieś skarby?
Szukaliśmy. Ostatnio Hubert wygrał bilet do tego, nie?
Są! 1 cent, 2 centy.
Hubert dostanie nitki do tego.
Masz tipa, Hubert.
Daj Hubertowi nitki dentystyczne.
Masz nitki Colgate.
Amerykańskie.
Amerykańskie. Na OLX-ie można sprzedać.
Co tam jeszcze macie?
Co jeszcze jest fajnego?
Gift card jest jakiś.
Czekaj. Jest reward card.
Niestety zero pieczątek.
Zero pieczątek. Nic nie dostaniesz. Gift card of Wiggles? Wiggle, wiggle, wiggle. <laughs> Z tym mi się to skojarzyło, nie? Gold's Gym! O kurde, jakiś packer, patrz. To jest ta siłownia, co tam ci wszyscy kulturyści, Schwarzenegger i tak dalej trenowali, nie? Widzisz? Gold's Gym.
No.
Free one week. Ty, darmowa wejściówka dla twojego frenda na tydzień.
Możesz polecić.
Jeżeli się ktoś... Nagrodę może zrobimy, nie?
Dobra, panowie.
W konkursie.
W tym odcinku to już wszystko.
Śledźcie nasze profile na Facebooku, na Instagramie. Jeżeli macie do nas pytanie, piszcie na autazusa@autodiscover.pl. Będzie odpowiadał Grzesiek lub ja.
A Hubert nie odpowie?
Hubert, odpowiesz?
Odpowiem.
Albo Hubert.
Albo Hubert. Żegnamy się w tym odcinku. To już wszystko. Pamiętaj o subskrypcji, łapka w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Albo
Trzymajcie się, na razie.